No nie wiem, no.
Przewieziemy ich w Davidzie, będą najbezpieczniejsi.
Dobra.
No.
Zapraszam pana tutaj do, do tyłu. Głowa nisko. Głowa niziutko, proszę poczekać, tylko panu pasy zapnę.
Proszę pana.
Tutaj, tak?
Tak, tutaj. Otwieram drzwi, głowa nisko. Zapinam pasy.
Departament Szeryfa, macie prawo zachować milczenie. Wszystko co powiecie może i będzie użyte przeciwko wam w sądzie bądź na terenie przesłuchania.
Ty to tych...
Macie prawo do jednego telefonu w obecności funkcjonariuszy Departamentu Szeryfa bądź adwokata lub ratownika medycznego. Macie również prawo do adwokata, jeżeli was na takowego nie stać, może zostać przydzielony z urzędu. Czy zrozumieliście swoje prawa?
Jakbyś kluski wyjął z buzi, to bym wszystko zrozumiał, ale połowy nie zrozumiałem.
Dobra, macie prawo zachować milczenie. Wszystko co powiecie może i będzie użyte przeciwko wam w sądzie bądź na terenie przesłuchania. Macie również prawo do jednego telefonu w mojej obecności lub obecności innego funkcjonariusza Departamentu Szeryfa, ratownika medycznego bądź adwokata. Macie również prawo do adwokata, jeżeli was nie stać na takowego, może zostać przydzielony z urzędu. Zrozumieliście swoje prawa?
Można trochę wolniej.
Nie ma, to nie jest koncert życzeń.
Zaraz.
Może nie odłożył G P S-a albo jakoś mu się zdupcył. Nie wiem, kto to jest.
Ale że was, że was tak dużo tu? Raz, dwa.
Pacyfikować Brabusa, nie przejmujcie się Davidem, pacyfikować Brabusa, wszystkie jednostki, pacyfikacja Brabusa.
Trochę.
<laughs> Zaczyna się. <laughs> Chyba nie dojadą.
Wow, przepraszam, nie chciałem.
Chyba nie dojadą.
No co ty robisz, chamie?
Chyba nie dojadą. Wysiadam.
A, wysiadłem.
Odjechali. Chyba. dziesięć cztery.
Shots fire, shots fire.
Plecy.
Ja pierdolę!
O, co się stało?
No, pakujemy ich do celu.
Zapraszam pana, otworzę drzwi. Odpinę, odepnę panu pas i zapraszam, głowa nisko.
Zapraszam za mną.
Proszę bardzo, przed siebie idziemy.
Dobrze.
Przed siebie idziemy. Głuchy pan jest?
Dobra.
Ło, strzały słychać.
No, wchodzi pan do celi, tutaj.
Zatrzymani i zostali przetransportowani na teren komendy.
Neguję. Zajmijcie się zagrożeniem w trybie natychmiastowym.
Utrzymać pozycję.
Poklepię jeszcze pana szybko.
Wchodzi pan. Proszę bardzo, trzecia cela, zapraszam.
Na komendę nie Monda chyba. <laughs> O kurwa.
Proszę bardzo, proszę wejść, stanąć pod ścianą.
Co tu się dzieje?
Kod zero.
Kurwa!
Tutaj pan w
Oni chyba weszli na komendę, kurwa, co tu się dzieje? Ale tu są jaja dzisiaj. Komenda nie jest zieloną strefą. A nie jest zieloną strefą komenda. Czyli mogą rozdupić komendę. <laughs> Cały serwer walczy. <laughs> Hmm. Chowa się, patrz, chowa się pod ławkę, chowa się pod łóżko, patrzcie się. <laughs> Ale mają teraz jechane. <laughs> Wiesz, ile ty teraz jesteś butelek bimbro winny? Janusz znalazł, nareszcie mamy dobrą ekipę, nie? <laughs> Ukraińska mafia dojechała. Pizdiec. Połowa policji nie żyje. Mm.
Ty, słyszysz mnie? Halo, jest tu kto?
Ta. A co?
Ty, co tam się u góry dzieje?
Nie wiem, strzelają się.
Ale jajca.
Odbić nas próbowali chyba.
No chyba tak. A co ty jesteś, Pizio? Nizio?
Nizio.
Nizio?
Nizio.
Ja pierdyle. Co, postrzelili cię tak samo?
Ta, mnie na samym początku, bo ja myślałem, że się strzelamy i...
Ja tak samo myślałem, że się strzelamy, a tamci nasi uciekli, kurde.
No.
<laughs> Najgorsze, że ja nie mogę jeść, ja zdechnę. Znalazłeś twi- tego, Twittera tego łysego? To idź zobacz, czy było mnie widać za tego płotu, bo jestem ciekaw. Jak znalazłeś jego Twitcha, to idź zobacz, czy mnie było widać. Albo podaj, albo napisz mi, kto to jest. Ja wejdę, zobaczę, czy było mnie widać za tego płotu, jak oni jechali. Daj no mi jego Twitcha. Ja chcę to zobaczyć. Nie można stryfów cofać? Kurwa mać. Ale jajca, nie? Dzieje się. <laughs> Ale dymy na Twitch. Można cofnąć na Twitch. Nie, no chyba nie można. Ale zapisy są innych live'ów? Zobacz, ciekawe. Wiecie, ale to wystarczy, że jeden z nich mógł mieć desynchro, wiesz. Wystarczy, że, wystarczy, że jeden z policjantów miał desynchro i mnie widział.
Czytam, czy otwarte, tak jeszcze jest otwarte. Siadam, patrzę na kartę. Oj pita, oj pita, oj pita, jak to brzmi. Z baraninką niech pani zrobi mi.
Klo. dziesięć złotych. Za tą akcję łapy łapy dla metagamingowców, darmowe loty na Majorkę.
Dzięki wielkie. Cloud. Dzięki.
Wiśniowy, za takie dymy się należy. <laughs> Twitch zagotowany grubo. <laughs> Wiśniowy. <laughs>
W I S N I O W Y dziewięćdziesiąt jeden. dwieście złotych.
Dobre.
Za takie dymy się należy.
Dzięki wielkie wiśniowe. Dzięki wielkie wiśniowe, piąteczka, byku. Masakra. Ale jak, ale wy, wy jak sądzicie, wiecie? Ja się nie odzywam, widzowie, ale weźcie pod uwagę jedno, widzowie. Jeden z nich mógł mieć desynchro i mógł mnie widzieć na ulicy. Jeden z nich. Jest to możliwe, że czterech przebiegło mnie nie widziało, a jeden mnie widział. Ale je, jest w ogóle? Albo nie, no jak uważacie, jest możliwość, że jeden z ośmiu, tam sześciu tych ludzi mnie widział na ulicy, bo miał desynchro, a reszta nie widziała? Nie ma możliwości, no bo karetka przejechała. Dwóch ziomków? Tylko że nie widzimy tego, co na mieście się dzieje. Pewnie dobre dymy. <laughs> Ale w ogóle jacy oni spoceni ci policjanci, nie? Ale spoceni ci policjanci od samego początku. Zesrać się chcieli, kurwa. Zesrać się chcieli od samego początku. Must win totalny, nie? W ogóle to ja tego policjanta u góry to powinienem... W ogóle tego, ja tego policjanta u góry to powinienem odstrzelić, nie? Jest powiedziane wprost, że tylko jeden negocjator wchodzi do, do, do banku, a ten policjant się pcha, kuźwa, do banku. Powinienem go tam u góry odstrzelić, jelo. No to równego. <laughs> Ja pierdyle.
Przemysław. trzydzieści dziewięć złotych siedemdziesiąt sześć groszy.
Dzięki wielkie, Przemek, piąteczka.
No to równego.
Dzięki wielkie, Przemysław, piąteczka. Tu niżej podpisuję pod tym, co mówisz. Cel zdobyty, równe piętnaście. Ty, a kto tam pisze o banach? Co? Następnego typa zmetamingowali. Ale co, od nas?
Wszystko takie sztuczne, no bo było słychać, co oni gadają. Tu jest jeden za płotem, tam nie było, o jest jeszcze jeden, tylko tu jest za płotem, nie? Przecież tak było, że oni podjechali od razu, tu jest za płotem jeden. No, takie wiesz, nie, że o jeszcze jeden, wyczailiśmy go czy coś, tylko tu jest jeden za płotem, nie? Gradu, jest zapis u niego, nie byłeś u niego w ogóle za płotem. Serio? Ja pierdyle. Serio nie byłem w ogóle? Frajer, no dobra, łysy się spłakał. <laughs> A niech płacze. Gradu, chcesz link? Ale nie możesz, musisz na Discordzie dać. Czyli błąd serwera. Na Discordzie, wejdź na Discorda, Gradobicie, i mi daj. Jestem na Discordzie, wyślij mi na Discordzie linka. Jestem, wchodź na Gradobicie i... <laughs> Ale dobra akcja. Ale chociaż dymy były, nie? Przebieg koło ciebie, ale chociaż były dymy, kurwa. <laughs> Rządowy dawaj, dobrze Nano mówi. A jest coś na tym, od poczekalni? Jest jakiś tiku, gada chyba z nimi. Paruwa, opiekun, opiekun, must. Jak go stać? No woli, wiśniowy nie mogę tu, Discorda nie mam. Rządowy szybko. No ale co ja tam będę im gadał? No ja pierdzielę, no jak... No jak mnie widzieli, no jak ktoś mówił, że u niego było widać mnie, no to co ja mam do gadania? Co ja mam do gadania? Jak widzieli moje zwłoki?
Jest strzelaniny, czterech suspect down i jedno porwanie moje.
Jak widzieli, jak widzieli moje zwłoki, no to co im zrobisz?
Dzieje się, ostro się dzieje. Zwykła trzydziestka ósemka, byłem z oficerem.
To i tak błąd gry.
Yy, zapomniałem imienia oficera. No zwykła, zwykła trzydziestka ósemka, nagle podjeżdżają auto, otaczają i, i pod, poddają.
Łysy znowu oszukuje. Ożył zamiast do szpitala, nawet jeśli wtedy wyleciał przez błąd gry.
Tak, tak jest, pojadę z Leonardo, yy, tylko, tylko chwilę statusu siódmego, znaczy kodu siódmego wezmę. No tak.
Dobra, to idę.
Znaczy te nowe kody to też mi ciężko przychodzą ze statusami, ale, ale jakoś idzie.
Hmm. Dobra, poszedłem. Streama wycisz. No to wyciszę, żebyście nie słyszeli, nie? Bo to jest trochę bez sensu.
I pytam, i pytam,
Wszystko git, tylko żeby to nie było brane pod uwagę, jak ci będą robić bimbrownię.
Patrzę na kartę, oj pita, oj pita, oj pita, jak to brzmi. Z baraninką niech pani zrobi mi.
Bodzio. dziesięć złotych. Wszystko git, tylko żeby to nie było brane pod uwagę, jak ci będą robić B I M.
Bimbrownię, bodzio. No dzięki za donate. Nie, to nie będzie, bo to jest, wiesz. Tak? Kto tu do mnie gada? Ktoś do mnie gada? Dzięki wielkie. Jego streama, chłopie. Co tam się ktoś... Nie musisz wyciszać. Nie musisz wyciszać. Mm.
Witam panowie, już się wami zajmuję. Już spokojnie. Dobra, proszę pana, zapraszam pod ścianę, pod łóżko, pod prycze. Słyszy mnie pan? Dobra. Co pan taki, co pan taka niemowa, pana taka niemowa? Halo, umie pan mówić?
Jakby pan w kajdankach stał, to też by się panu nie chciało mówić.
No zaraz, proszę pana przeszukać chwileczkę. Już się panem zajmuję. Przedstawię, jestem deputy Departament Szefa Lincoln Gaviria. Przeszukam teraz pana. Czy ma pan coś przy sobie niebezpiecznego, co może mi skrzywdzić? Coś nielegalnego również?
Nie mam pojęcia, byłem chwilowo nieprzytomny, nie wiem co mi robili, co mam, nie mam pojęcia. Jestem zakuty, więc nie mogę zobaczyć, co mam w kieszeniach. Jestem na rządowym.
Czemu ma pan taki duży plik gotówki przy sobie?
Duży plik to z, z, znaczy jaki? Bo wie pan.
No nie wiem, dużo pieniędzy widzę.
Ale czystych.
No, tylko tak pana pyta się, czemu pan taką dużą gotówkę ma przy sobie.
No bo jak się prasuje, to się ma pieniądze, no co?
Ale gotówki tyle? Portfel gr gruby musi być. Dobra, proszę pana, pytanie. Piwo szklana, butelka?
Słucham?
No te piwo to w szklanej butelce?
Jakie piwo?
No miodowe.
A, nie, w plastikowym.
Mhm. To tylko zestawy naprawcze, może pan nie odebrać po odsiedzeniu wyroku.
Dobra, może pan się, rozkuję teraz pana, może pan się odwrócić, jak wyjdę sobie inaczej uznam to za atak. No to pana teraz nie rozkuję, jak pan się jeszcze odwróci. Dobra, proszę pana, poproszę dowodzik, pan mi pokaże.
Chwila, zjeść, zjeść muszę najpierw, głodny jestem jak cholera. Łysy uciekł.
Czeka pan chwilkę.
Streama zakończył. <laughs> Co wy tam gadacie, że streama zakończył łysy, że uciekł? Ty co jest grane, serio? Czyli co, metagaming? Kręcą jak mogą. Ta? Uciekł ze streama? Co wy, on do bana. Gra do P W Discord. Czekajcie.
Kurwa.
Nie wiem.
Ja pierdolę.
Kurwa.
Się zaczęło to, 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 to. Jedźcie na jeden.
Dobra, oglądam to. Chwila, ja się zamyślę, proszę pana, dobra?
Ale zjebałem Rudego.
Ty, chłop!
No wiesz, to ma kurwa taki promień skrętu.
Gdzie?
Tu!
O kur... Konwój niech się zatrzyma, mamy jeszcze jednego rannego.
To nieźle. Patrzcie się. U niego normalnie ja leżałem na tym, pa.
Zabezpieczam.
Patrzcie się. Ja normalnie u niego leżałem na tym.
Przenieście go na jakąś osobną salę, my podjedziemy i zabezpieczymy teren. Zabierzemy ich później.
Patrzcie się, ja normalnie u niego leżałem na trawie, nie? Wszyscy, nikt mnie nie widział, tylko on.
Nie wiem.
Z błąd gry, kuj.
O kur...
Patrzcie się, nikt mnie nie widział, tylko, tylko on.
Ale zjebałem Rudego.
Ty, ale faktycznie u niego ja leżę na, na tym, patrzcie się, tu.
Ty, chłop!
Pa.
No wiesz, to ma kurwa taki promień skrętu.
Widzisz, oni nie widzą, on tylko, to jest...
Gdzie?
Tu!
O kur... Konwój niech się zatrzyma, mamy jeszcze jednego rannego.
Konwój stop.
Bez sens, no kurwa. No błąd gry, no.
O kurwa.
Mówił coś pan do mnie? Halo?
Ja już jestem przygotowany dla pana zarzuty, już panu pokazuję. Proszę, proponuję panu czterdzieści tysięcy dwadzieścia pięć miesięcy, to jest pana zarzut.
I proszę pana, ale wie pan, my żeśmy żadnych pieniędzy z tego banku ani nic, że tak powiem, nie wzięli.
No tak, ale zrobiliście i tak na... To, to jest jakby wasza jakby nieudolność, bądź wasz błąd po prostu, że nie udało wam się dostać do pieniędzy, ale zrobiliście napad.
Kurde, a my może chcieliśmy tam po prostu miło czas spędzić.
No nie wiem, proszę pana.
<laughs>
Dobra, czy chce pan skorzystać z jakiegoś swojego prawa?
Dobra, ja chcę telefon tylko na dwie minutki.
No dobra.
A co do tego wyroku, to się mogę, może być.
No dobra, panu podaję.
czterdzieści tysięcy to jest śmiech, walić to na łeb. <laughs> W dupie mam te czterdzieści tysięcy.
Proszę. Oj, chwilkę, coś telefon nie ten.
Zgłaszaj, dzwonimy D.
Proszę.
Dziękuję. czterdzieści k to w kieszeni noszę. <laughs> Ale chociaż dymy były, nie? Dawaj do kizio.
Halo, siemka. Jesteś, Gradu?
No i chwilka, chwilka, chwilka. Czekaj chwilka, bo robię ten. Daj mi, daj mi dosłownie chwilunię.
Okej.
Zgłasza dwa sześć siedem. Aktualnie przygotowałem zarzuty. Osoba wykonuje sprawę do telefonu i będę wzywał służbę więzienną.
Kobry nie ma.
Dobra, to co?
Dobra, może pan zabierać ten telefon.
Dobra, to pan mi poda przez kraty, a ja wzywam służbę więzienną i życzę miłej odsiadki.
Jak coś, to jesteśmy na live'ie, nie? I tylko jest taka sprawa, że po prostu ja leżałem między płotem, a po prostu w krzakach.
Przejechały dwie karetki, dwóch policjantów przebiegło, mnie nie widziało, bo ja byłem nieprzytomny, nie? I po prostu chodzi o to, że ja bym sobie tam poleżał, nic by się nie stało, normalnie później bym sobie, wiesz, karetkę wezwał czy coś, a przez błąd gry jednego z policjantów, a było ich siedmiu, bo tam przejechali potem autami, oni po prostu jeden miał desyncho i ja leżałem na asfalcie i mnie znalazł. Czy coś takiego to jest, nie wiem, błąd gry, czy coś takiego, bo tu strasznie ludzie u mnie na transmisji, że to jest metagaming i tak dalej, ale to nie było metagaming, no bo jednak było desynchro, nie? I ja w jego oczach leżałem na asfalcie, gdzie wszyscy inni widzieli zupełnie co innego. I pytanie, czy to jest jako błąd gry, czy, czy jak to interpretować?
Gracza też nie można e, posądzać o to, że coś zrobił, jeżeli to jest błąd gry.
Tak, tak, tak. No bo faktycznie ktoś mi wysłał S S a, nie, że, że, znaczy się, że ja leżałem u niego faktycznie na asfalcie.
Faktycznie leżałeś, no to niestety błąd gry. On nic złego nie zrobił, bo nie wiedział, że ty leżysz tam po prostu.
No tak, no to rozumiem.
Nie ma takiego czegoś jak cofanie akcji, dlatego nic się takiego nie stało, więc nie ma co. Po prostu jest to sytuacja, wiesz o co chodzi, bo teraz wiesz, cofać całą akcję, całe siedzenie w celi to też bez sensu.
No, no tak, tak, tak.
Dlatego mówię, że sobie postrzelaliście, błąd gry zadziałał na twoją niekorzyść, ale mogło zadziałać to na twoją korzyść też błąd gry, więc mówię pięćdziesiąt pięćdziesiąt, więc nic takiego nie zrobił.
No dobra, dobra, dobra. Okej, okej. Także tak to, tak to, tak to wygląda. Nie wszedłem tutaj, bo wiesz, bo ludzie strasznie chcieli, żebym wszedł, to wyjaśnił, nie? Bo tu wszyscy po prostu tak żyli tą akcją, że o Jezus, kochany. No, a ty masz jakieś informacje na temat zmian na serwerze? Bo też mnie pytają dzień w dzień, co z tą bimbrownią, kiedy, co i jak i coś tam wiesz na temat jakiś coś od strony deweloperów, czy coś robią, czy jak już jestem akurat, to się zapytam.
Myślę, że poczekaj chwilkę, lada dzień powinno się wszystko ruszyć pod względem deweloperów.
Mhm, dobra. Dobra, no to ja nie zajmuję czasu, jak coś to zresztą wszyscy tam i Kaiser, i Sobal, i wszyscy tam mają ze mną rozmowy, to jak coś to niech dadzą znać po prostu.
No.
Dobra, to miłego, trzymaj się.
Jeszcze się.
Siemano. No to co po prostu, J P sto procent i tyle. <laughs> Dobra. Straciłeś broń. No Jezus, tam trudno się mówi. <laughs> Dawaj paraj, no i wyszło jak wyszło. Dobra, walić tam. <laughs> Ale jaja były dobre.
Piotr mówi, co mam robić, tata? Jak się nudzisz, podpierdziel sąsiada.
Ziomek po prostu, Rafał, jak masz dzisiaj urodziny, to wszystkiego najlepszego. Normalnie serduszka na czacie dla tego ziomka. <laughs> Ja, dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Możesz odkupić teraz.
Ale w sumie wyrok nie za wysoki. No wyrok to jest śmiech, nie? Wyrok śmiech, także... To my żeśmy... My żeśmy taki wyrok to żeśmy dostali przez negocjacje wcześniej z prawnikiem, a... O kurwa, a ja pła! Kuźwa mi się spację nacisło. Sto lat, sto lat, te, te, re, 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 re. Całe miasto spali komisariat. Dobra, szybko wychodzimy i zobaczymy, co tam słychać na mieście, ale czuję, że będą dymesy, promesy. Ale śmiesznie było, nie? A może też rozmawia, że to wina gry i dlatego taki wyrok. No może, bo... Ale w sumie wiesz, my też nie, my nie zabraliśmy kasy żadnej, nie? Kasy nie było. Także to też jest na takiej zasadzie, że my nie obrabowaliśmy kasy, wiesz. Pieniędzy nie wzięliśmy z banku, to też dlatego taki mógł być wyrok. Dymy sto procent. <laughs> Ale śmiesznie było, nie? <laughs> Pralnia City będzie. Jedna gangi z, z, z takimi to nie dla ciebie. Co nie? Co nie dla mnie? Poczekaj, chłopie. Już było coraz lepiej. Już Januszek się uczy. Januszek już się uczy, jest dobrze. Włączymy sobie muzyczkę.